Dzisiaj? Aha. Hej ciasteczka! Dzisiaj <laughs> robię Big Maca z McDonalda B L T. No, jesteśmy na bieżąco. Jest to nowość w McDonaldzie. Podwójny hamburger z mięsa wołowego, pełno warzyw, pomidory, ogórki, cebulka, sałata, pyszny sos i bekon. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, dajcie łapki w górę. Piszcie komentarze oczywiście, które burgery lubicie najbardziej. Działamy dzisiaj burgera, robimy B L T i rozszyfrowujemy, co to znaczy. Ale może po kolei i może za chwilę, chwilę niespodzianki, pewnie wiecie, o co chodzi. Tu mam dwieście gramów mięsa wołowego, najlepiej z antrykotu, rozbrewtu. Teraz tak, solimy. Oj, strasznie mi się to <laughs> nie ta solniczka mi. Więc tylko dodaję, dodaję sól i pieprz. Świeżo mielony najlepiej i dość sporo tego pieprzu, żeby było wyraziste mięso. Niektórzy solą podobno po smażeniu, ale ja uważam, że to jest takie mdłe to mięso, więc lepiej to zrobić przed. I teraz wyrabiamy bardzo krótko, żeby nie ocieplić mięsa. Więc tylko mieszamy i formujemy nasze burgery. Kształtujemy sobie burgera. Ja się gdzieś przeczytałam, żeby zrobić takie wgłębienia jak do pizzy. Może to jest sposób. One później tak się wybrzuszają, rosną. A chcemy, żeby były płaskie, ładnie uformowane, więc w środku zrobimy takie zagłębienie, a na zewnątrz trochę grubsze brzegi. Jakie mamy bułki? No takie, że taka wielkość będzie dobra. No właśnie, trochę długo mi to zeszło tutaj, żeby długo nie ocieplać tego mięsa, bo później jest takie, no nie jest soczyste, tylko bardziej takie suche, więc dobrze, szybciutko to robię. Zimne mam ręce, nie ma dzisiaj upału, więc chyba się nic nie stanie. B. Bekon, kochani, więc teraz musimy usmażyć bekon. Mam takie cienkie plasterki. Rozgrzewam patelnię, a później będę na grillowanej patelni mm, hamburgery smażyć i właśnie na tłuszczu wysmażonym z bekonu. O, dobrze, już się rozgrzała. Patelnia musi się rozgrzać dobrze. Nie gadamy. O, chodź, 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 zobaczcie, zobaczcie, jakie czary mary. Jak się skurczy. <laughs> No, się długie, a tu się robi małe. I będzie tak, o, i się kurczy. Super. Tak.
Następny. I będę. Gdzieś mnie łaskotało. Może się nie oparzyłam. Dobra. Oj, chyba następny. Oj, co za impreza będzie dzisiaj chyba. Bekon już wyłożyłam na papier, żeby odsączyć tłuszcz. Część tłuszczu tutaj nalałam na patelnię grillową, a bekon smażyłam tak pięć sześć minutek. Teraz patrzcie, już tutaj mam rozgrzane, więc dajemy burgery. Myślę, że tak po dwie trzy minutki z każdej strony. No pięknie, pięknie nam się smażą jeszcze no, dwie minutki i będzie gotowe. Składamy B L T. Dobra, nie pomyliłam. Pamiętajcie, podpowiadajcie mi sos. Tutaj mam sos majonezowo, musztardowo, ketchupowy, sałata. Tak. I, i co teraz? Ser. Dobrze mówię? <laughs> Tu mam wszystko przygotowane, a wiecie, gdzieś mi tam może umknąć coś. Ser, burger, cebulka. Najlepiej właśnie jest wszystko sobie tak przygotować i wtedy jest łatwiej. I na to idzie bułka. Teraz idzie sos, sałata, pomidor. Łops, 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 kółeczka. Ładnie latają. Aha, jeszcze ogórek jest tu gdzieś między. Tak, od spodu. Pięknie. Tu mam trochę mniejszy ogórek. A bekon, a bekon gdzie był? No to teraz idzie bekonik. Pięknie wysmażony. Jak to ułożymy tak, żeby wystawał gdzieś tu ładnie nam. Tak. Na to, o rany, to taka kanapa. Kto to <laughs> zje? Oj, cebulka. Ale wyszła pięknie, naprawdę. Wyszła pięknie. Pomidor, widać go? Nie widać, bo tak widać, nie widać znowu. Dobra, i na to świeżutka, cieplutka bułeczka.
Big Mac B L T z McDonalda gotowy. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.